Mówi się mały, ale wariat i tutaj to powiedzenie idealnie pasuje. Kompaktowa wersja high-endowych grilli Koler serii Krone, czyli Koler Krone Compact. Wersja silver, srebrna i wersja black, czarna. I o nich dzisiaj Wam opowiem. Nazywam się Marcin Kuc, ja w kuchni i przypominam, kliknijcie subskrybuj i dzwoneczek, żeby nie przegapić żadnego z filmów z tego kanału. Są to grille serii Krone, czyli wyróżnia je duże okno z hartowanego szkła, dzięki któremu możecie zajrzeć do środka, nie otwierając pokrywy, żeby w komorze nie opadła temperatura. Cała pokrywa jest zrobiona z podwójnego płaszcza stali nierdzewnej, a na zewnątrz są naprawdę konkretne odlewy, dzięki czemu wszystko jest bardzo solidne, ale też temperatura w komorze cały czas się trzyma, nic nie ucieka, nic się nie gibie. Naprawdę konkretna produkcja. Zaglądamy do środka. Co tutaj mamy? Jak to w grillach Koler, ruszt żeliwny. Naprawdę najlepsza opcja do grillowania, gruby, dwustronny, żeliwny ruszt. Na górze SMARTGRID, czyli specjalna e, półeczka, na której możecie albo e, sobie odpoczywać coś w trochę niższej temperaturze, ale możecie też na przykład zawiesić tam szparagi, tudzież nóżki kurczaka. Są tam różnego rodzaju wyżłobienia, można się e, bawić e, grillując i e, grillując uczyć się nowych umiejętności. Komora jest wykonana ze stali nierdzewnej i macie na komorę i pokrywę dziesięć lat gwarancji, ale o tej gwarancji jeszcze przyjdzie nam pogadać. Na grillu gazowym najbardziej lubię używać żeliwnej płyty. Ona jest dwustronna, z jednej strony karbowana, z drugiej strony płaska. To jest moja e, ulubiona powierzchnia do grillowania e, w grillu gazowym. Zrobicie tutaj steki, zrobicie tutaj kotlety schabowe, zrobicie tutaj zasmażaną kapustę. Naprawdę wszystko można na tym zrobić w grillu. Jest to płyta z większego modelu Krone, ale oczywiście bez problemu pasuje do mniejszego modelu kompaktowego. Oczywiście dostępna na sklepie w w w kropka koler kropka p l. Po zdjęciu rusztów widzimy aromatyzery wykonane w technologii Flavor Heat, które dbają o równomierne e, rozprowadzenie temperatury w komorze grilla, ale też aromatyzują to, co grillujemy. Chronią palniki przed tłuszczem. Ten tłuszcz skapuje na nie i ulatnia się w formie dymu, dzięki czemu mamy ten specyficzny, fantastyczny smak grilla. Mua. Po zdjęciu aromatyzerów widzimy, że są tutaj palniki. Palniki COREPRO, które naprawdę konkretnie grzeją tego grilla. To jest serce tej maszyny. Są tutaj trzy takie palniki i naprawdę dają popalić. Jak się odpala takie palniki? Oczywiście przy pomocy technologii FireBoost. Przekręcasz i jest odpalony. Są e, trzy pokrętła dla trzech palników i małe pokrętło dla kuchenki, która jest na półce z boku. Obiecałem Wam, że porozmawiamy o gwarancji.
Koler Prime Support. Na palniki, aromatyzery, pokrywę i komorę macie dziesięć lat gwarancji. Na elementy żeliwne macie pięć lat gwarancji, na całą resztę dwa lata gwarancji, ale to jest Koler Prime Support i naprawdę jeżeli coś po tym okresie się um, popsuje, chociaż nie powinno, ale jeżeli, serwis Koler dysponuje każdą, nawet najmniejszą częścią zamienną, więc nawet najmniejsza e, pierdółka zostanie ogarnięta. Wszystkie szczegóły znajdziecie na stronie koler kropka p l. Jeśli Koler, to naprawdę dużo fajnych bajerów. Na samym przedzie oczywiście wielki termometr Temp Pro. Ale zobaczcie, dwa blaty robocze po obu stronach, ale jako że to jest grill kompaktowy, no to jeżeli macie niewiele miejsca, możecie tę półkę zdemontować. Tutaj znajdziecie dodatkowy palnik, na którym możecie na przykład zagotować ziemniaki i zrobić tradycyjny polski obiad. Oczywiście, kiedy spojrzymy na tę półkę, mamy tutaj haczyki na wszystkie potrzebne e, grillowe akcesoria, czy szczypce, e, czy łopatkę do ściągania. No i oczywiście otwierasz do butelek, bo każdy grill Koler musi mieć fajny bajer dla grillującego. Mały, ale wariat bez ograniczeń. Otwieramy te drzwiczki. I co tutaj widzimy? Miejsce na butlę, ale na każdą butlę, nawet na jedenastokilogramową butlę z kołnierzem. To jest mały grill, ale idealnie każda butla się tam sprawdzi. Możecie założyć mały kartusz, ale po co? Duża butla z propanem, idealna, posłuży Wam no naprawdę wiele, wiele grillowań. Koler to nie tylko przyjemność grillowania, ale też bezpieczeństwo. Mamy tutaj tackę ociekową, na którą spływa tłuszcz i on ląduje w takim pojemniczku. Po prostu to wyjmujecie, myjecie i jesteście gotowi do kolejnego grillowania. Nic się nie zapali, wszystko jest bezpieczne i elegancko wykonane. Zobaczcie, te grille są wyposażone na naprawdę duże koła, wystarczy podnieść z jednej strony i możecie pchać, możecie ciągnąć i on wjedzie Wam na największe wertepy. Nie trzeba niczego podnosić i taszczyć. Bardzo wygodne i dobrze pomyślane. I jak zwykle w każdym zestawie znajdziecie wąż, pokrowiec i reduktor. Zawsze od Kolera. Te grille to naprawdę nie jest wakacyjna miłość, tylko miłość na lata. I jest to spowodowane z jednej strony wysoką jakością wykonania, ale także programem Koler Prime Support, który dba o Was, o użytkowników tych fantastycznych maszyn. Pamiętajcie, żeby subskrybować kanał Kolera, kliknąć subskrybuj i dzwoneczek, żeby nie przegapić żadnego z filmów, które są na tym kanale. No i grillujcie na tych cudownych maszynach, bo naprawdę warto.